Z tych intelektualnych przepychanek wrócimy, ja nie wiem, czy na, czy na intelektualne, na pewno na stadionowe przepychanki, bo pan Piotr Staruchowicz, który jest i w tygodniku Polityka, i w tygodniku Wprost, w jednym udziela wywiadu, w drugim jest o nim artykuł, a stał się jakąś taką nową postacią, kimś, kto nadaje temperaturę i tempo polskiej polityce.
Tak.
Jedni go popierają, drudzy mówią chuligan, jedni mówią prawdziwy Polak. Studiował A S P, próbował studiować kulturoznawstwo. Drudzy mówią facet, który dał po mordzie nie tylko policji, ale dał po mordzie em, piłkarzowi.
Dla mnie to jest żadna postać. W ogóle to jest nikt dla mnie. Oprócz tego, że jest człowiekiem, jakich wielu i sobie żyje, to jest dla mnie bandzior i generalnie kimś, kim się w ogóle nie chcę zajmować, tak? Ale właśnie ze zdumieniem skonstatowałam, że mm, no są o nim takie teksty, wiesz, tu mi się Che Guevara przypomina, który po prostu torturował ludzi, e, podrzynał gardła małym chłopcom, bił, gwałcił, zabijał. Do tej pory jacyś młodzi lewicowcy noszą romantyczny, e, zaczerpnięty z dzienników motocyklowych wizerunek Che Guevary na koszulkach, a to było zwyczajne bydle. Nie chcę powiedzieć, e, że Piotr Staruchowicz to jest Che Guevara. Chcę nie porównywać te postaci, tylko porównywać te sytuacje, że tak naprawdę widzę, w jakim tonie utrzymane są te teksty. Chłopak z dobrego domu i twarz stadionowego bandytyzmu. Lider kiboli i Legii wymyka się schematom. I taki już lit tego artykułu w, w Newsweeku sugeruje, że to jest taki romantyczny chłopiec, taki po prostu łobuz, który trochę narozrabiał, ale w gruncie rzeczy jest dobry, miły i wykształcony. Nie. Dla mnie pan Staruch nie wymyka się schematom, gdyż historia zna bardzo wiele przypadków wykształconych, inteligentnych, oczytanych bandytów.
Chciałem na wstępie bardzo podziękować za nagrodę, która jest dla nas naprawdę dużym wyróżnieniem i dużą mobilizacją do dalszej pracy.
To, że możesz skończyć Harvard i gwałcić, bić, torturować, zabijać, okradać, wymuszać, handlować narkotykami, to nie ma w ogóle żadnego znaczenia, to się nie wymyka żadnym schematom. Lit tego artykułu wskazuje na to, że ta teza jest po prostu głupia.
Niepokojące w tym wszystkim jest to, do czego odnosi się Tomasz Lis z kolei, że pan Staruch stał się takim orężem, takim symbolem, który używanym przez PiS, przez Jarosława Kaczyńskiego, który utożsamia e, ruch kibolski, ba bandytyzm z organizowaniem się e, patriotycznie społeczeństwa w społeczeństwo obywatelskie. Co ciekawe, pięć lat temu pan Jarosław Kaczyński powiedział, że organizowanie się w społeczeństwo obywatelskie jest złym e, symptomem i go nie popiera. Teraz wystawia tego faceta tylko dlatego, że na trybunach e, są hasła antyplatformowe. Chciało się też posłowi, to taka chlubny, chlubny wyjątek wśród tych wszystkich mhm. posłów, którzy się na, psikali spryskiwaczem do ust e, z samochodu, którzy zjedli e, sfermentowane jabłka. Bo był jeden poseł, który zapytany przez dziennikarza, czy on, jak on się czuje, on powiedział, że się nie czuje, po czym wsiadł do, do losowo wybranego auta do e, kierowcy i pojechał, chciał, usilnie kazał mu się zawieźć do domu.
Raz, raz. I siadaj stąd.
A co, nie znacie tego pana?
No nie znamy, no pa- wpakował się do samochodu.
To jest poseł.
Nie znam tego pana. Proszę, żebyś wyszedł stąd.
Ewidentnie był w stanie wskazującym w środku dnia o godzinie dziesiątej, był to pan poseł P S L Andrzej Pałys i on zrezygnował z bycia posłem, z, powiedział, że nie chce być na listach, bo naraziłby na szwank P S L i się wycofuje. Zabawny jest komentarz dalszy, że ale tak naprawdę, no jak to w Polsce, musiał coś powiedzieć, że jednak, ale on zawsze w swoich działaniach opierał się na takich wartościach jak uczciwość, koleżeńskość i honor. Starał się pracować jak najlepiej. I tak właśnie wyglądało to pracowanie jak najlepiej oraz koleżeńskość. To tam była duża koleżeńskość. Jak o dziesiątej rano był napruty, to znaczy, że z kolegami całą noc koleżeńsko wcielał w życie.
Wiesz co? Przypominają mi się słowa jednej, e, jednego z moich ulubionych polityków, Margaret Thatcher, która powiedziała kiedyś, że jak chcesz, żeby coś było zrobione, to idź do kobiety, jak chcesz, żeby coś było powiedziane, to idź do mężczyzny.
Proszę Państwa, jak się okazuje, w Polsce wprawdzie prostytutki zgwałcić się nie da, ale na rynku międzynarodowym pokojówka jak najbardziej.
Nie wiem, co o tym myśleć. Oczywiście chyba trudno jest ferować wyroki. Znaczy wizja, wizja, sama wizja fizycznie tego starego faceta biegnącego nago za jakąś pokojówką jest dla mnie po prostu komiczna. Znaczy jestem w stanie uwierzyć, że ludziom odpala władza, tak?
Był to, powiedzmy, może nie każdy wie, był to szef...
Dominik, tak, Strauss-Kahn, szef Międzynarodowego Funduszu Walutowego, który w Nowym Jorku w jakimś tam ekskluzywnym hotelu miał usiłować zgwałcić prostytutkę, tak?
Pokojówka weszła...
<laughs> Usiłować zgwałcić pokojówkę, tak.
Usiłować zgwałcić to mu nie wyszło i naszym też nie wyszło.
To jest... <laughs>
Natomiast pokojówkę próbował, podobno doszło do zmuszenia do seksu oralnego. Zastanawiam się, jak on ją zmuszał, bo, bo ona weszła do łazienki, a on tam nagi był, jak to w łazience, tylko zaczął za nią biec.
O tym nie słyszałam.
Podobno ją zmusił, po czym szybko pobiegł do samolotu i chciał uciekać. Ale go złapali.
Znaczy nie wiem, no jego adwokaci twierdzą, co gdyby się potwierdziło, to raczej zamyka temat, że w czasie, kiedy miało dojść do tego, do tej napaści, on był na obiedzie z córką. No więc to jest dosyć mocna moim zdaniem linia obrony, bo jeżeli to się potwierdzi, no to rzeczywiście trudno usiłować kogoś zgwałcić i równocześnie jeść obiad w publicznym miejscu, jeżeli by obsługa knajpy potwierdziła, że...
St- Być no.
Ale wiesz, swoją drogą na marginesie, znaczy swoją, na margi...
Z jakiegoś powodu uciekał z tego hotelu w popłochu.
swoją drogą na marginesie państw...
Może obiad był niedobry.
Pewnie ciebie zdziwię i państwa zdziwię, ale szkoda mi tego faceta. I powiem ci, że faceci to jednak w pewnych...
Jego czy pokojówki?
Nie, szkoda mi tego faceta, bo tak sobie pomyślałam, że faceci to w pewnych rzeczach mają jednak przerąbane, bo aczkolwiek ja uważam, że kary za gwałt na przykład w Polsce są skandalicznie niskie, bo można kogoś w ogóle zgwałcić z wyjątkowym okrucieństwem i właściwie wakacje odbyć w więzieniu dwu-, trzyletnie.
Dwa, trzy lata.
Uważam, że powinny być zdecydowanie wyższe, zdecydowanie wyższe nawet do dożywocia. To jednak karę, która mu grozi dwudziestu lat więzienia za usiłowanie gwałtu, czyli że próbował, ale nie wyszło, uważam...
No bo uciekła, bo, się, bo stary jest trochę, no.
Nie, uważam, uważam za zdecydowanie mm, za wysoką i tak się zastanawiam, czy te Stany Zjednoczone trochę jednak e, nie przesadzają. Wystarczy oskarżenie ze strony jakiejś kobiety czasami, żeby w ogóle zrujnować życie, karierę i wszystko, tak?
Gdyby, gdyby przyszedł do ciebie wielki Nagi, dyndający fundusz walutowy międzynarodowy, inaczej byś mówiła.
Proszę.
Festiwal w Cannes trwa. Jest taki reżyser Lars von Trier, który robi filmy kontrowersyjne, mocne, e, ostatnio nie do końca udane. Wypowiedział się i teraz są spekulacje, czy powiedział to zupełnie prawdziwie, czy też jest to prowokacja i promocja filmu, bo z treścią filmu niewiele ma to wspólnego. Zawsze chciałem być Żydem, ale potem odkryłem, że moi rodzice są nazistami. Współczuję i rozumiem Hitlera. To był człowiek nękany, biedny i mniej więcej w tym tonie na konferencji prasowej w otoczeniu e, speców od P R-u tego filmu, aktorów. Wszyscy mieli kamienne twarze, nie wiedzieli, co zrobić, a on sobie powiedział, co, powie- co powiedział. E, no został skrytykowany. Niedawno e, projektant Galliano też wypowiadał się pozytywnie o Hitlerze.
Ale to nie były dwa takie same przypadki. Galliano tam pojechał, bo Galliano chwalił Hitlera, tak?
Po ludziach personalnie. Tak, ale już nie pracuje. Pytanie, czy Lars von Trier też straci robotę.
Mówił, że jest fajny gość.
Czy, czy temat nazizmu i Hitlera jest na tyle tabu, że nie można z niego żartować, czy można?
Nie no. Właśnie y, mi się generalnie podoba to, co on zrobił i przy całej znajomości świata show biznesu i tej głupiej poprawności politycznej dowodzi to dużej odwagi, bo mm, twórcy prawa w różnych krajach, również w Polsce, e, e, zakazując propagowania nazizmu, czasami w zupełnie kuriozalnych formach, na przykład nie można takiego gestu zrobić, mam nadzieję, że cenzorzy tego nie wytną.
No u nas można, widzisz.
Nie, to jest po prostu głupie, bo to nie propaguje nazizmu, przeciwnie. O pewnych strasznych rzeczach e, trzeba mówić, żeby one się nie powtórzyły. Ja bym nie zakazywała książek Hitlera, czy chyba jedną napisał. Ja wręcz przeciwnie, bym wywieszała na każdym płocie, niech ludzie czytają, jakie to bzdury i bym z nimi publicznie polemizowała, żeby nigdy więcej e, w głupich ludzkich mózgach po prostu nie zalęgło się, że to jest coś wielkiego. I to nie jest tak, że każde wspomnienie nazwiska Hitler to jest propagowanie nazizmu, tak? Znaczy Hitler też był człowiekiem. Jeżeli się cokolwiek wie o psychologii, to się wie, że każdy świr tak naprawdę gdzieś tam pewnie na początku swojej drogi sam jest skrzywdzoną, głęboko nieszczęśliwą osobą.
Dla mnie się to otwiera pole do dyskusji, czy w stosunku do nazizmu i Hitlera mamy tylko i wyłącznie jeden pogląd, którym możemy głosić jakiekolwiek odstępstwa. Ja nie mówię propagowanie, ale jakiekolwiek odstępstwa luźniejsze, satyryczne, prowokacyjne są od razu z góry ganione i nie da się z tym nic zrobić, no bo to jest zamach na wolność słowa. Arnold Schwarzenegger, który przestał być politykiem, zostawił stan Kalifornia, o, chociaż obiecywał, to trochę z polskimi politykami ma dużo wspólnego, e, bo obiecywał, że wyprowadzi go z długów, a zostawił go trzy razy bardziej zadłużonego niż, e, niż zastał, to dokonał rzeczy, której się nie udało temu panu z Funduszu Walutowego. Otóż on po pokojówkę dopadł i nawet, no, no tak, dziecko ma, dziesięcioletniego, dziesięcioletnie dziecko z tą pokojówką.
I taki dobry jest, że się opiekuje tym dzieckiem i ta pokojówka cały czas z nim i z żoną mieszkała.
Udało mu się. Czy to ste...
Żona oczywiście nieświadoma faktu, że mieszka z...
Ja, a widziałaś zdjęcia?
Nie.
Żona wygląda pięknie jak na swój wiek.
Tak.
Pokojówka wygląda strasznie. Jest, waży jakieś sto pięćdziesiąt kilo i ma siedemnaście operacji plastycznych na twarzy z jednej strony tylko. Pytanie, gdzie Arnold Schwarzenegger miał oczy? Ja rozumiem, że on mięśniami generalnie pracuje, ale chyba trochę myśli czasami.
Wypowiedział się Watykan w sprawie pedofilii, no i szczerze mówiąc zamurowało mnie, rzadko tak jest, ale tak się stało, że Kongregacja Nauki Wiary, czyli ta sama, którą kierował Joseph Ratzinger, jak był jeszcze kardynałem, a nie papieżem, stwierdziła, że biskup ma obowiązek zawiadomić organy ścigania, policję, prokuraturę, jeśli wie, że któryś z podległych mu księży jest pedofilem. Znaczy, wydaje mi się, że w prawie gdzieś polskim, międzynarodowym jest jakaś obligatoryjność powiadamiania o przestępstwie tego typu, jeśli o nim wiesz.
Co innego prawo świeckie chadza swoimi ścieżkami, prawo kanoniczne swoimi, jak się okazuje.
No ale wiesz, no ale księża to są też obywatele, no to co swoimi. Po, poza tym powstaje trochę pytanie, biskup okej, ale kto zawiadomi o tym, że biskup jest pedofilem, tak? Jeżeli będzie pedofilem, nie ksiądz, tylko biskup.
Główny nadzorca Watykanu w sprawach e, o pedofilię, okazało się, że ma szeroką bibliotekę w domu tego typu filmów, chyba nie do końca poglądową i naukową, tylko że to lubi.
Tak, został zatrzymany za posiadanie materiałów pedofilskich i też ciekawe są tłumaczenia księży i biskupów zatrzymanych za posiadanie pedofilii, jakichś tam zdjęć, obrazków i tak dalej. Oni się tłumaczą, że tak tylko mieli. Ale sobie to wyobrażasz, że, że, że trzymasz w domu taką kolekcję zdjęć, bo tak?
Czyli trochę ładunków wybuchowych, bo tak.
Bo tak.
Bo lubię. Proszę Państwa, nie wiem, czy my się zobaczymy za tydzień, bo jest koniec świata. Zróbcie rachunek sumienia, wydajcie ostatnie pieniądze, prze, przebaczcie swoim wrogom, przyjaciołom, wygarnijcie całą prawdę. No i tyle.
Przytulasz się do Elizy.
Dlaczego?
Chyba w twojej wyobraźni on się do mnie przytula.
Nie. W podglądzie numer, w kamerze numer dwa.
Ciągle mu zwracasz na to uwagę, a tak wcale nie jest. Dobra.
Nie jestem zazdrosny, żeby była jasność w temacie. Proszę bardzo, trzy,
Cieszę się, że to wyjaśniłeś.
Dobra.
dwa, jeden.
Możemy zaczynać, tak?
Nie! Tak sobie odliczyłem.
No zajebiście. Dobra, trzy, teraz ja odliczę.
To odlicz jeszcze.
Trzy, jeden, dwa, trzy, proszę Państwa.
No to trzy, cztery.